Z tej strony DRAGONIX, witam was w kolejnym odcinku z serii przygody w Minecraft. Jak tutaj od jakiegoś czasu sobie wchodzę do endu, to no, mam taki tutaj problem, że no dość tutaj mi się nie podoba to wejście i wchodzę przez tą dziurę. Muszę elytrę w końcu używać i chciałbym to po prostu tutaj dzisiaj udekorować. Ym, te itemy, które mam, wynikają, że byłem w Netherze, udało mi się nawet bastion obrabować. Nie do końca, bo pigmeny mnie wygoniły, jeśli chodzi o to. Tutaj mam akurat szalkerową skrzynię z rzeczami, które bardzo nam się przydadzą. No dobra. Zacznijmy od tego, że chciałbym, żeby to było na planie kwadratu. I może cztery bloki od end portalu w każdym stronę. Ja mam w ogóle zaraz taką magię pokażę, że jak pstryknę, to coś samo zaraz zrobi. Ja sobie to pozwoliłem rozkopać, tylko że się pojawił mały problem z silverfishami, które gdzieś tam dalej łażą. Tutaj, bo trochę przy rozkopywaniu, no właśnie, i mnie się tutaj <laughs> nagromadziło. No dobra. Okej, może zacznijmy sobie od podmienienia schodów. Dobra, najpierw wywalę tutaj rzeczy. Najpierw sobie tutaj rzeczy wywalę. Hop, hop. Tutaj mam pomysł, żeby to zrobić w takim stylu, takim mrocznym, jak również tutaj, bo wydaje mi się, że ten do endu pasuje. Dobra, crafting. Crafting. Super. Crafting się nie pali, mam nadzieję. Chyba że coś źle pamiętam. Nie można bazaltowych? Nie można bazaltowych schodów? To może chociaż czernitowe, powiedzcie mi, że można. Dobra. To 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 można wypolerować czernit. Zrobić z niego taki drugi wariant schodków, owszem. Więc sobie zrobimy takie schodki mieszane. Ja chcę, żeby zrobić te czernitowe cegły, super. Chciał się, że cegły dało skraftować, owszem. I ciekawe, czy to nam wystarczy, bo to tak schody były fajne. Tutaj na serio.
Ja w ogóle muszę wrócić chyba niedługo do budowania naszej bazy w endzie, bo trochę z tym stanąłem. Z powodu właśnie, że po netherze latałem i inne takie rzeczy. Jeśli chodzi o samą tutaj ramę, to nie mam jej zamiaru niszczyć. A w ogóle sobie przybliżymy o jeden blok, żeby od razu ze schodów mieć. No silverfishe. To dziadostwo. Jak jednego zabiję, to nagle się pojawia gdzieś drugi. Wiem, że są sposoby na unikanie ich, ale mi się nie chce. Tutaj jak stawiamy takie losowe, co mam nadzieję, że da fajny efekt graficzny, że nie będą takie jednolite schody. A jednak będą z jednego materiału, więc no nie będą tutaj takie klasyczne. Od spodu możemy sobie dać bazalt. I nawet i ja, ja mam taką rzecz, że według mnie niebieski ogień bardziej pasuje do endu niż netheru. Chyba że od razu fioletowy ogień do endu. Ja chcę fioletowy ogień. I zielony, który pali się na miedzi, bo jak miedź jak się pali, czy tam utlenia, czy tam coś z miedzią się pali, to ma kolor zielony i tak, tak jest. Ale jaka, jak się substancja nazywa? Nie wiem, bo nie jestem chemikiem. No więc tak. Może, no, to jeszcze żelaz nie zabrałem. No, a przyda się, przyda. No jak tutaj widzicie, schody już mamy gotowe. To możemy się, myślę, teraz zająć kwestią obudowania sobie od dołu tego portalu. Aha. Stawienie drewna w lawie. Dobra, to jest netherowe drewno, więc okej. Okay. O. No sam portal też świeci, więc nie będzie ciemnicy, dobra. Bałem się, że to ciemnica to będzie. Hello. <laughs> Fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda. A tutaj sobie dam niebieski ogień, którego będzie dużo pojawiało. Nie mówcie, że nie mam flint and steel'a. Ja.
Na szczęście możemy sobie lecieć do naszej szybko bazy i liczyć, że tam będzie. Halo? Mega, ja Enderman, proszę, zostaw mnie w spokoju. Enderman, zostaw mnie w spokoju. No, tu mamy naszą bazę. Tutaj, tutaj, tutaj. Nederyt. W ogóle tu mamy obsyda dużo. I bardzo dużo nederytu, którego udało nam się wykopać za pomocą Withera. Yy, a po co ja tutaj... A, po Flint and Steela, dobra. Bo się rozkojarzyłem. Halo Flint and Steel. Nie no, mieliśmy kiedyś chyba Flint and Steela, czy nie? A już ja już nie wiem. Chyba nie. Coś, no na pewno zaraz wezmę żelazo sobie. Bo... Zaraz sobie na pewno flint... Na pewno... O, sobie to mi się nadal przyda. To też... To. O, kranik obsydian. Ciekawe, czy mam gdzieś więcej kranik obsydiana. Bo by się przydał. Nie, okej. Czyli z nim co będzie trzeba oszczędnie. Nie wierzę, że nigdzie nie mam gravela. Nie. Nie, no ja muszę mieć gdzieś gravel. Proszę mi takich rzeczy tutaj nie robić. Dobra, tam to... Też się zabiję pewnie? Brak mi trochę słów. No jak... Tutaj mam... Zdobyłem sobie flinta. Te gravela rozkopywałem, którego znalazłem tutaj w cave'ach, bo oczywiście w bazie nie mieliśmy. Pioruny mogłyby przestać nawalać. W ogóle rzeczy, wiele rzeczy mogłoby się przestać dziać. Ale bądźmy szczerzy, wiele się nie przestanie, dobra. Szybkie przepalenie żelaza. A no właśnie, w ogóle zdobyłem oczy Endera na... A to no. Na Ender Chesty. Jeszcze więcej. Jeszcze więcej tego, bo się przyda. Perełki.
Robienie flint and steela. Tak, tak, dobrze. To sobie możemy w końcu to podpalić. Po środku mogliśmy w ogóle dać kranik obsydian. I w ogóle ja mam pomysł, żeby ten portal był taki na górze takiej z tej sali i żeby dookoła ta sala schodziła w dół. O, tutaj w taki sposób. O, jedno dalej. Jeden blok dalej. Bo ja mam tutaj dość taki crazy pomysł na zrobienie tego taki. No więc tutaj sobie możemy zaraz zacząć tutaj robić obsydian. Tutaj u góry będzie sam obsydian, potem zejdziemy na niżej na bazalt i może jakieś deski. W ogóle ja to był dobry enchant, ale no nie najlepsze. Mógłbym mieć wydajność o jedną większą i tak dalej. Wiem, że mam i tak bardzo dobre, ale jednak chyba zrobię kiedyś odcinek zdobywania najlepszych enchantów w grze. Bo jednak chciałbym je mieć. Dobra, teraz pozbądźmy się tej lawy. Żeby nas to nie drażniło. Dobrze. Dobrze, dobrze. W ogóle muszę wam powiedzieć, że ostatnio w szkole mieliśmy, mam taką akcję pojechaną, że od miesiąca nie mamy historii, a co najlepsze, za tym idzie nie mamy sprawdzianu. No. I jak nie ma nas, to my ciągle naszą panią od historii w szkole spotykamy, jak nie mamy z nią lekcji. A w dni, w które w których mamy z nią lekcję, nagle znika. W sensie... What? Skąd, skąd, gdzie, skąd, skąd, kto, gdzie, kiedy, jak? Ja. Nie no, zjadłem przed chwilą wszystko. Mam tu jeszcze coś? Dobra, a. Mam dużo jabłek. Pal się. Pal się. Dobra, nie chcę się tutaj z wami gadać. Nie chcę się z wami bić. Dlatego też tutaj buduję salę, bo tutaj mamy duże problemy z zębami. Nie myślę, że tu wszędzie jest takie podłoże. Dobra, to jest normalne, to fajnie. Zombiak, ciszej bądź. Jest piątek, jak to nagrywam, jak to wrzucam, też jest piątek. Tak jestem po szkole. Proszę, zostawcie mnie. I ja. Nie ma, nie macie. Proszę, zostawcie mnie w spokoju.
Proszę, zostawcie mnie w spokoju, bo ja już tej siły nie mam. Proszę cię, bazalt. Nie, nie chcę ginąć, nie chcę ginąć. Czekaj, ucieczka. Panik. A no przecież. A no przecież, no. W ogóle, jak ktoś teraz zrobi z tego klipa, to ja się nie zdziwię, no bo moja reakcja sto, sto procent legit. Ech. W ogóle przydałoby się zbudować jakąś ekspiarkę, najlepiej na Endermanach, bo można i to podobno nawet wydajne jest. I dzięki temu Endermite mają zastosowanie, a nie tylko wkurzanie mnie przy rzucaniu enderperełek. Tia. Tia. W ogóle muszę wam powiedzieć, że dużo nowości jest w Minecrafcie jeden dwadzieścia i ja tego jeszcze nie wrzuciłem, ale zacząłem nagrywać przegląd apryma, prima aprilisowego snapshota i muszę wam powiedzieć, że Mojang przegięło dość mocno pałę. Ale tak to można powiedzieć. Że na serio dziwne rzeczy tam się w tym snapshocie dzieją. Bodajże A or B, ale jakie liczby tam wcześniej? A tego nie wiem. Jakiś tam pewnie dwa miliardy W, piętnaście, jakiś tam A or B. Coś tam nie kojarzę. A później, żeby zrobić samą miniaturkę, będę szukał tych informacji. Bazalt. Bazalt tutaj oczywiście nie kopałem, tylko wysadzałem jak każdy youtuber. Dlaczego? Bo nie wiem, czy każdy youtuber tak robi. Ma, mało osób nie jest youtuberów nagrywających porządny survival. Nie wiem, jak się zbiera bazalt. Ale ja, ja go wysadzam. Ja go wysadzam. Dobra, zaraz to tutaj kończymy. Będzie trzeba zrobić jeszcze wejście, ale to może już.
Dragonix, ty chyba na głowę upadłeś. Miałeś budować przecież wejście, a zrobiłeś weź wielką dziurę z Soul Sandem.
Tak, wiem, co sobie obecnie myślicie, ale jest to również część projektu, którą postanowiłem zrobić najpierw. Wykopałem sobie więc wielką dziurę i wyłożyłem ogniem duszy. Poszło musiałem się wracać do naszej bazy, do naszej starej bazy. To taka zła w sobie, taka w sumie, która taka zła nie była. Aha, super, skończyły mi się bloki. Po ametyst.
No i no, wziąłem sobie ametystowe szkło i postanowiłem, że to zbuduję. Jak to całe przykryjemy, to to się o wiele bardziej zaciemni. Bo tu będzie taka latająca wyspa nad Voidem. No i tak i tak musiałbym to zrobić, a wolałem najpierw to. Ale niektórzy myśl, pomyślą sobie, że jestem szalony, bo takie rzeczy buduję zamiast normalnych schodków i ładnej sali. To niech, to nie wiedzą, że jestem dziwny, szalony. O, wungiel. Wungla u mnie mało. Bardzo mało tego wungla, super. Super, no nie wiem, czy tyle szkła mi wystarczy. Trzy staki, najwyżej będę się po raz kolejny wracał do bazy. O nie, fajerwerków mi nie starczy. Nie, na piechotę będę leciał. Nie, nie mówcie mi. Coś mam fajerwerki chyba będzie, więc jest git. No właśnie, i musiałem sobie zniszczyć łóżko, bo przełojek tego wymagał, a co najlepsze, silverfishe mnie chyba zamęczą. Tutaj. Miałem ich już szczerze dość. O, jak widzicie, jak zrobimy większy kawałek, to już i tak mocno przyciemnia. Przyciemniane szkło ma symulować Voida? No mniej więcej. No mniej więcej jakoś tak. Jeśli będzie za słabo, to nałożymy na to może jeszcze czarne szkło lub drugą warstwę przyciemnianego. A i jest chyba dobra informacja, bo możliwe, że to nam wystarczy. O, tu w rogu mam już taki efekt, jakbym chciał mieć. Ale jak zrobimy całą taflę, to będzie całkowicie dobrze. Przyciemnione szkło bardzo blokuje światło. Bo więc jak się zbuduje całą taflę, to jest całkowity efekt zaciemnienia. Jest to jedyne szkło, które możemy zdobyć łapką. Wobec nie, no nie, nie, no proszę, nie, to jest Nie, creeper! Ty ogórasie jeden! No, powiem, że chwilę mi to zajęło, ale tak się całość prezentuje. Muszę wam powiedzieć, że według mnie bardzo dobrze to wygląda. Jeśli chodzi o tą jedną ścianę, bo nie chcę sobie. Jeśli chodzi o tą jedną ścianę, ona ma symbolizować rzeczywistość, w której tak przechodzimy płynnie. Tą rzeczywistość normalną, w której płynnie przechodzimy do tej end, takiej dziwnej endowej. Więc ją zostawię zwyczajną. Reszta Strongholdu będzie zwyczajna, żeby wyglądała jakby było tutaj tak zawsze nic nadzwyczajnego. Jedyne co to chcę jeszcze tutaj schody dobudować i będzie gotowe. Sala prezentuje według mnie na serio wybitnie.
Nie. Na dole mam tutaj niebieski ogień i zero jedzenia znowu. Jak klasyk, ym, przy, jak przeżyłem to? Mamy jakieś jedzenie? Mamy, dobra, mamy. Mamy stejki. A możemy sobie jednego przepalić, dobra. Tutaj zbudujemy schody i będzie gotowe. No dobra, ja tutaj jeszcze tutaj przy was dokończę troszkę tego strongholda tutaj, żeby nie wyglądał tak pusto, tylko tak faktycznie, żeby to nie było tak zostawione, tylko żeby uzyskać ten faktyczny efekt tej zwyczajnej rzeczywistości, z której przechodzimy w taką inną, taką mroczną. Myślę, że to dobre słowo, żeby określić styl, jaki tutaj udało mi się osiągnąć. Hop. Więc ja wam dzisiaj bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!